Dzisiaj w planie trasa około 70 km i około 1000 metrów przewyższenia. Pogoda dzisiaj taka sobie. Niby jest 20 stopni, ale czuć chłód. Widać, że pandemia się chyba skończyła. Rundę w tę stronę chyba jechałem tylko raz, może ze dwa. No, zbliżamy się do pierwszego podjazdu. Podjazd będzie miał niecałe 3 km. Na dobrą sprawę tutaj się dopiero zaczyna ten podjazd. Tam to było jeszcze w miarę płasko. Na razie idzie równo 5-6%. Póki co jeszcze w patelni lecę. I to jest chyba ostatni zakręt, o ile dobrze pamiętam.
To musiał być chyba mój rekordowy czas. Nie przypominam sobie, żebym tak szybko tutaj podjeżdżał. Tutaj teraz będziemy mieli zjazd. To mamy miejscowość Waldleiningen. Z Waldleiningen będziemy jechać do Elmstein. W sumie jakieś 4-4,5 km pod górę. No, do samego Elmstein pokazuje 9 km, ale pod górę będzie jakieś 4,5. Później będzie znowu zjazd. No i znowu podjazd. Tutaj to tak cały czas. Do góry, na dół, do góry, na dół. Tutaj pamiętam, jak ten podjazd jeździłem, to zawsze mi się dłużył. Bo to cały czas zakręt, zakręt, zakręt i nie było końca. To jesteśmy u góry. Teraz będziemy zjeżdżać do samego Elmstein.
Ogólnie jak zjedziemy do Elmstein, to w Elmstein zawsze jest niższa temperatura o, nie wiem, minimum 5 stopni. No, się trochę tutaj widać rozwiało. Chmurki też cały czas wiszą. Na razie nie pada. No, z jednej strony świeci słońce, z drugiej strony ciemna chmura. Tutaj pamiętam, że z jakiegoś zakrętu było widać drogę na dole, ale jakoś tak na razie nie mogę wypatrzeć. W każdym razie to widać było perspektywę, jak wysoko jesteśmy. Ale chyba za mocno zarośnięte jest to wszystko. To można powiedzieć, że jesteśmy już na dole i mamy Elmstein. Appenthal. Nawet nie pamiętam, żebym kiedykolwiek tędy jechał. Znaczy do Elmstein tak, ale tutaj dalej to nie kojarzę. Tylko ja kojarzę jeden, jedyny raz, gdzie jechałem trasą, drogą, jakąś drogą, gdy zabłądziłem i tak się zastanawiam, czy to właśnie nie jest tutaj ta droga. Najprawdopodobniej na podjeździe będę wiedział, bo podjazd pamiętam, że był długi i stromy. Ze względu bezpieczeństwa wtedy ta droga była zamknięta.
Ci motocykliści i tak przejeżdżali. No ja też pojechałem, bo w sumie nie miałem innej opcji. Mogłem wracać, ale tędy chyba było jakoś, nie wiem, czy krócej, czy co, nie pamiętam już. To było kilka lat temu. Helmbach. To chyba jakaś biedna wieś była. Nie wiem, ile kilometrów teraz pod górę, ale wszystko, co zjechaliśmy, to trzeba będzie podjechać. <laughs> Dopiero mamy 300 metrów przewyższeń, a suma ma wyjść prawie 1000, więc trochę przede mną. Aha, tam się zaczyna. Dobra, i tutaj się wszystko wyjaśniło. 6,5 km podjazdu. Jeszcze 4,5 km podjazdu. Nachylenie aktualnie 10%.
Trzeba powiedzieć, że miernik wysokości Garmina bardzo dobrze wskazuje wysokość. Była tablica kontrolna, wszystko się pokrywa. A tego pana cały czas dochodzę i cały czas ucieka, jak mnie widzi. No ja go gonić nie będę, bo bez sensu, jadę swoje. Nie, ogląda się, ogląda. Tak, i teraz dojedziemy do Johanniskreuz i z Johanniskreuz do Kaiserslautern. W sumie nie chce mi się go wyprzedzać, bo później będzie mnie gonić. A tak przynajmniej jadę swoje. To jest ten najgorszy kawałek, którego nie lubię. Się dłuży strasznie. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Właśnie dlatego nie lubię na trasie spotykać innych kolarzy. Inaczej, dochodzić innych kolarzy. Ci później rzeczywiście zachowują się tak, że zaczynają robić wyścig, bo chcą pokazać, kto jest mocniejszy. Ja ogólnie mam zasadę taką, że jadę swoje i w zasadzie nie interesuje mnie to, żeby kogoś przeciągać czy coś takiego, bo wydaje mi się, że sam siebie już wystarczająco przeciągam. Czy to jest podjazd, czy jakiś krótki kawałek prostej trasy, płaskiej.
To teraz w sumie mamy zjazd i prawie jesteśmy w domu. Powiem tak, ostatnia prosta i jesteśmy w mieście. No nie powiem, że jakoś super luźno się przejechałem. No oczywiście tam, gdzie można było luźno, to luźno przejechałem. Ale jednak trzeba powiedzieć, że na podjeździe się nie dało luźno.